TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Na początek gratulujemy zwycięstwa, no i chyba są powody do zadowolenia po takim meczu.
No na pewno zagraliśmy, myślę, dobre spotkanie, kontrolowaliśmy je przez całe 90 minut. Strzeliliśmy <laughs> znowu 4 bramki, znów nie straciliśmy, to na pewno cieszy.
Właśnie o to chciałem zapytać, czy bardziej cieszy Ciebie to, że cały czas gracie na zero z tyłu, kolejny mecz, bodajże trzeci ligowy bez straty bramki z rzędu, czy jednak to, że wysokie zwycięstwo i skuteczność z przodu?
Nie wiem, ciężkie pytanie, bo jestem pomocnikiem, czyli powinno mnie cieszyć i to, i to. I no, cieszę się z tego i z tego. Najważniejsze są jednak te 3 punkty. Jeśli byśmy wygrali, nie wiem, 1-0, 2-1, 3-1, też bym się cieszył, bo te 3 punkty by nam dopisano.
Tych sytuacji do strzelenia gola było dzisiaj naprawdę bardzo dużo. Mógł być jeszcze wyższy wynik. Czego zabrakło z przodu?
No skuteczności na pewno, bo sam mogłem, nie wiem, co najmniej z 3 bramki dzisiaj strzelić i mam o to żal do siebie, bo jednak fajnie się strzela te bramki.
Ale jest taki wyświechtany klasyk, że prawdziwego mężczyznę poznaje się nie jak zaczyna, jak kończy i dosłownie w ostatniej akcji meczu udało się postawić stempel jakości mokrego na tym spotkaniu.
No na pewno się cieszę, bo bym miał duży niedosyt po tym meczu, gdybym zszedł bez bramki, a tak to mogłem sobie delikatnie osłodzić ten mecz jeszcze na sam koniec.
Dziękuję Ci serdecznie, jeszcze raz gratulujemy.
Dziękuję bardzo.